Więc, kapitanie, jeden z małych tuptusiów powiedział mi, że ten nowy pływak będzie się nazywał H.
To prawda, Kocurro.
Aha! <laughs> A co dokładnie będzie potrafił ten pływak?
Aha, to niespodzianka. Wkrótce się dowiesz.
Aha, ale tak sobie myślę, że sam się domyślę wcześniej. Może ta nazwa to wskazówka i pływak H jest zrobiony do hopsów?
Nie, to nie to. Jak ci idzie, Kseniu?
Wszystko zgodnie z planem. Jesteśmy prawie gotowi, żeby pokazać, co on potrafi.
Bardzo dobrze. W razie czego jesteśmy na pokładzie.
Jeszcze tylko jedna próba. Czy ten pływak ma jakieś haczyki? Nie. A hamaki? A hantelki? Hologramy?
Niedługo wszystkiego się dowiesz.
O, kapitanie, odebrałam właśnie sygnał z tropiciela fal. Wygląda na to, że wielka fala skacząca zbliża się do ujścia Amazonki.
Fala skacząca to gwałtowna fala przypływu oceanu. Ogromna fala przesuwa się do rzeki z dużą prędkością.
Zwierzęta mogą zostać ranne, a może nawet wyrzucone z wody na brzeg.
A więc płyńmy tam, żeby pomóc. Kocurro, Pinio, Kolumbiku, do pływaka A. Dusiu, dopłynęliśmy do rzeki. Gdzie znajduje się teraz fala?
Według tropiciela fal, wielka fala dotarła do rzeki już jakąś godzinę temu. Spóźniliście się.
Dzięki, Dusiu. Właśnie wpływamy. Oktonauci, wypatrujcie zwierząt, które potrzebują pomocy.
Tak, kapitanie. Jest okropnie cicho.
To dziwne. Nie widać żadnych zwierząt. Sprawdźmy może na powierzchni.
Gdzie się wszyscy podzieli? Słyszeliście to?
To dochodzi z tego brzegu.
Tak, kamraci. Widzę grupkę maleńkich żabek na drzewie. A jedna z nich chyba do nas macha.
Musimy to zbadać.
Witaj, mały koleżko.
Nie ruszać, nie ruszać!
Bez obaw, przecież cię nie skrzywdzę.
Ty nie, ale on może skrzywdzić ciebie.
O, coś ty. Ten maleńki stworek mnie skrzywdzi?
Tak jest, tak jest! Jestem drzewołazowaty. Nie mogę cię ukąsić, ale moja skóra jest okropnie trująca. Jeśli mnie dotkniesz, to będziesz miał duże kłopoty, kłopoty.
Dlatego drzewołazowate mają taką kolorową skórę. To sygnał, żeby ich nie dotykać.
Ale bardzo miło mi was poznać. Mam na imię Robert, Robert.
Nam również jest miło. Jestem kapitan Barney, a to jest Kocurro, Kolumbik i Pinio. Szukamy tych, którym potrzebna pomoc po uderzeniu fali.
Mamy tu wielki, wielki problem. Ryby na drzewach!
Skąd się wzięły te ryby?
Na skaczące meduzy. Wielka fala wyrzuciła wszystkie ryby na gałęzie drzew.
O nie, to nie jest dobre dla ryb. Potrzebują wody, żeby oddychać.
Mają trochę wody.
Ale to nie wystarczy im na długo.
Proszę, wracaj do rzeki, gdzie twoje miejsce.
Ale jest ich znacznie więcej. Utknęły wysoko, wysoko, na drzewach. To oznacza kłopoty, wielkie kłopoty dla nas, drzewołazowatych. Co z nami będzie, co będzie? Nasze dzieci za chwilę się wyklują, a kiedy to zrobią?
Będziecie potrzebowali tej wody na liściach dla swoich kijanek.
Ale właściwie dlaczego będzie im potrzebna?
Gdy się wyklują, nie będą żabami, tylko kijankami, wyglądającymi jak ryby i pływającymi w wodzie.
Tak, dokładnie tak. Te kałuże to doskonały dom dla naszych małych kijanek. Mogą sobie w nich pływać i być bezpieczne. A teraz wszystkie kałuże na liściach drzew są pełne ryb.
Musimy zdjąć z drzewa wszystkie ryby i zrobić miejsce dla kijanek. I to szybko. Oktonauci, na stanowiska! Moi drodzy, wielka fala wyrzuciła ryby na gałęzie drzew. Naszą misją będzie ściągnięcie ich z drzew i wrzucenie do wody.
Ja mogę się wspiąć na najwyższe drzewo, kapitanie.
Ale drzewa w Amazonii są bardzo wysokie. Wdrapanie się na czubek zabrałoby ci bardzo dużo czasu.
Musimy coś wymyślić. Kseniu, masz jakiś pomysł?
Pływak H gotowy, kapitanie!
A więc postaraj się do nas dołączyć tak szybko, jak tylko zdołasz.
Natku, już czas uruchomić pływak H. Mam nadzieję, że zadziała. Super, super! Tak! A teraz dotrzemy do innych szybciej niż zdołasz powiedzieć na bandę! Nie martw się, Natku. Chyba mam sposób. Nie ten guzik. Przepraszam, po raz pierwszy kieruję tą maszyną. Ojej, super, super! Tak lepiej! Ksenia do kapitana Barniego. Wystartowaliśmy i jesteśmy już w drodze.
Bardzo dobrze, Kseniu. W międzyczasie uratujemy ryby, które utknęły na niższych gałęziach drzew. Robert, czy ty i inne drzewołazowate pomożecie nam odnaleźć ukryte ryby?
Tak jest, tak jest. Kiedy znajdziemy rybę, zatrzymamy się i damy wam sygnał. Tak właśnie rechoczemy. Herbert, Herbert, czy przypilnujesz jajek i dasz nam znać, kiedy zaczną się wykluwać?
Tak jest, tak jest!
Dzięki! Drzewołazowate, skaczemy do góry! Ha!
Dobrze, kochani, bierzmy się do dzieła. Fajnie.
Tu jest ryba, ryba!
O, to pirania. Dobra, wskakuj do wiadra i bez gryzienia.
Tu jest druga, druga!
Zabiorę cię do rzeki, mała rybko. I tutaj, i tutaj.
Tutaj, tutaj! Kijanki, kijanki!
Idę, idę! Ja też, ja też.
Kijanki, kijanki!
Kijanki, kijanki! Kijanki, kijanki!
Kijanki, kijanki! Kijanki, kijanki wyklute, kijanki wyklute!
Moje gratulacje!
Tak się cieszę, bardzo się cieszę. Trzeba powkładać maleństwa do kałuży.
Czy mi się zdaje, czy zaczęło się tu robić wietrznie?
To nie jest wiatr!
Miau! To jakiś gigantyczny owad!
Oto pływak H.
Wow!
Projektując go, wzorowałam się na ważce i...
I H oznacza po prostu helikopter!
Kseniu, jesteś w samą porę! Oktonauci, do dzieła!
<laughs> Mam łaskotki!
Robercie, Robercie, wszystkie wasze maluchy są bezpieczne?
Tak, tak, już są, już są! Każda kijanka ma swoją własną kałużę, z wyjątkiem jednej. Mojej! <laughs> Czyż nie jest słodka? Nazwałem ją Roberta Roberta. Czas znaleźć małej jakąś kałużę. Ha! <laughs> Pomocy! Pomocy!
Pomocy, pomocy!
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 Pomocy! Robert, Robert ma kłopoty!
Kseniu, Natku, słyszycie mnie?
Słyszymy doskonale!
Robert Robert wisi na gałęzi i potrzebuje pomocy.
Już go widzę! Trzyma na grzbiecie maleńką kijankę. Kseniu, zawiśnijmy nad tym drzewem.
Kocurro, pamiętaj, on ma trującą skórę, nie dotykaj go!
Nie martw się, mały koleżko, złapię cię!
Przesyłka specjalna.
Dzięki, dzięki!
Dzięki, dzięki!
Dzięki, dzięki! Dzięki, dzięki!
Wspaniale, oktonauci! Czas już na nas!
Hej, Kocurro! Zgadnij, co takiego jeszcze potrafi pływak H.
Co?
Trzymaj się!